No i co teraz? Koniec.
To nie chodzi o ściganie, to chodzi o ludzi.
Dosłownie jak w Mścichowie Górnym.
Robimy z siebie debila. Część pierwsza. No halo, Wataha? Wataha mówi? No przyjechałem, przyjechałem. I jak tam? A że padać będzie? W sumie to się domyśliłem, że będzie padać. Co będzie jeszcze? Wilki? Jakie wilki? A no dobra. Mniej więcej rozumiem. A coś jeszcze ciekawego? Może jakieś skarpetki w pakiecie? Nie będzie. No trudno, dobra. A telewizory chociaż na trasie? A telewizory będą. I to mokre. No dobra, jakoś to przeżyjemy. Od Watahy zaczynałem swoją przygodę z ultramaratonami 2 lata temu z Piotrkiem. Przejechaliśmy pierwsze ultra, 180 km Mordęgi. W tym roku średnia trasa 234 km, no to już nie ma takiej adrenaliny jak za pierwszym razem. Szkoda tylko, że nie będzie takiej pogody jak teraz, bo byłoby super, no ale watahowe tradycje. No i rozpoczynamy sezon ultramaratonów. Wataha, świętokrzyskie, ale nie dajcie się zwieść, tak naprawdę to jest kieleckie. Jutro pogoda wszystko pokaże jak zawsze, bo na Watasze to chyba jeszcze nigdy nie było sucho. Wataha, czyli ultramaraton znany z tego, że jest więcej kamer sportowych niż rowerów. W Świętokrzyskim. Nie wiem, co z tą pogodą tutaj jest, ale dzisiaj jest 22 stopnie, a jutro będzie minus 3. Jak na złość.
Yo, yo, yo!
Dzień dobry. Jak zawsze w tym samym miejscu.
Przyjechaliśmy po pudło, po medale, po pakiety.
Tak. Chce się wam jeszcze tą Watachę?
Watahy to mi się najbardziej.
Co ty?
Tak. Serio, bo to jest najlepsze ever.
Nie musisz mi to wytłumaczyć, bo nie rozumiem fenomenu.
To nie chodzi o ściganie, to chodzi o ludzi. Mi się strasznie podoba.
Tak?
Trochę górek, trochę ładnych widoków.
Bo teraz w połowie możemy uciec do domu, nie? Będziemy blisko.
Na przykład. Ale ogólnie
I pogoda pewnie ci się podoba.
tak. Ja po prostu
Dzisiaj, a jutro?
Dzisiaj pogoda jest świetna.
uwielbiam to miejsce i tych ludzi, serio.
No. Można tak powiedzieć. Ja mam tą kiełbę piekę, bo każdy się patrzy, że ja trzy zjem. <laughs> A zjem, zjem.
Ja też jeszcze jedną zrobię.
Wiedziałem, że zabrał.
Czy ty mówiłeś, że będą jakieś konie?
Jakie konie? Same kobyły. Jak będzie dzisiaj?
Zimno, ale nie jest tak tragicznie, myślałem, że będzie gorzej, nie?
Kurde, no takie prognozy, że śnieg, że błoto.
Tak, ale wiesz, jak zimno było wieczorem?
Ale chyba nawet nie padało.
Jak zjechało i odbiło. A co, będziesz szukał teraz tego tunelu za kimś?
Zobaczymy.
Nie.
Się uda.
Pewnie się uda.
Tak, fajnie by było, nie?
No, musisz się ustawić za tymi, wiesz, top 10 i tyle, nie?
Nie jechać samemu. Tak. Kurde, dużo miejsca. Dzień dobry.
Biuro przenośne.
Tak jest. Proszę do mikrofonu mądrego.
Tom. Ale może bym zostawił tą torbę, widzę, że nikt nie jedzie na długą, ale to...
Jak nikt nie jedzie na długą?
70 byłem na długiej.
No to trochę ludzi jest.
Nawracałem pod tym i...
No. No i co teraz? Koniec.
Nie wiem.
Nie no, przejedzie, tylko trzeba szprychę wyciąć.
Wyciąć szprychę, ale to myślę, że przejedzie, nic mu nie skopci.
Bez jednej przejadę?
Przejedzie.
Ale będzie mu
Bo to jest...
Czekaj.
Bo to nypel pęknie tylko.
latało w tym. Tak, ale kosmos, nie widziałem jeszcze czegoś takiego.
Słuchaj, mam te cążki, to wytniesz.
Ale nie wiem właśnie, czy wyciąć, czy...
Nie, nie, bo ona wylezie ci zaraz. Wylezie.
Ale możesz jeszcze zrobić inaczej, wiesz jak możesz zrobić?
Wyciągnąć ją.
Nie. Wziąć
Ona straight pull nie.
Przykleić trytyt.
Tak, straight pull, to wyciągniesz ją teoretycznie. W dół ją wyciągniesz i tylko wykręcić to.
Czekaj.
Co się stało?
Szprycha mu strzeliła.
Ale nie ruszy.
Co?
Nie ruszy jej.
Ruszę, ale można złamać, wyciąć.
Co żeście zrobili?
No szprycha mu popłynęła.
Co ty dajesz, kurwa, w tym oto momencie?
No. No,
Co za...
Czekaj, czekaj.
nawracałem po tym, coś mi strzeliło, mówię, a przerzutka, nie?
Ładny rowerek. Nie wyciągniesz, Miłosz.
Kasetę trzeba zdejmować.
Nie, blokuje druga szprycha.
No dobra, to przetniemy ją.
Izolacją do innej tyle.
Albo izolacją do innej, tak.
Albo tak, no.
Ale będzie rysowało tym.
Ale
No to
Jak
to daj, ja ci to zrobię.
tak daj do skosa, żeby nie łapał.
izolacją
Przeciąć izolacją, nie?
Izolacji daj.
O tak, nie?
To czekaj, to trzeba odkręcić i zawinąć naokoło tej i będzie dobrze, nie?
Długa mapa, 5 minut do startu. Pamiętajcie o włączeniu trackerów. 5 minut do startu.
No.
Uwaga, długa łapa! Do wiosny, ruszajcie! Start!
Powodzenia!
Ciepło! Uważajcie na siebie!
Marcin! Ogień!
Ogień! Ogień! Dobrego dnia wam życzę. Dobrej pogody.
I jedziemy. Na pierwszych kilometrach już widziałem, że ktoś Garmina Varię zgubił. Nikt się nie zatrzymał, nikt nie podniósł. Ja się za późno kapnąłem. Nie ma jakiejś tragedii na razie z prędkością, widzę. Ale ja jestem gdzieś w 3/4 pewnie. Czyli oddzielam tych, co pewnie jadą pierwszy raz od tych, co już kiedyś jechali. I jedziemy. Zobaczymy, ile się uda. Trochę wieje, pewnie słychać. Jest jakiś pierwszy bruk szczątkowy. No i mamy odcinki, z których Wataha słynie. Ja już oczywiście musiałem się po 5. kilometrze zatrzymać i przebrać, bo gorąco. Dobra, trochę odżyłem. Słońce wyszło. Trochę asfaltu i całe szczęście jeszcze lasy, bo zaraz pewnie będą jakieś pola i będzie kiepsko. Ciekawe, czy jakbym się złapał tego traktora, czy by coś podgonił. <clears throat> Chyba nie. 41 kilometr, jadę sobie sam. Ci, co mają być z tyłu, są z tyłu. Trochę nas ludzi już z krótkiego wyprzedziło. Jakieś rakiety. No i będzie samotna jazda. Niestety. No od tych kamieni to może się odechcieć oczywiście. 40 któryś kilometr, a ja już żyję tylko dla tej pizzy na pit stopie, co obiecali. O, ale amortyzator mi tutaj daje troszkę przewagę na tych kamieniach.
To jest dobry moment, żeby porozmawiać o zasadności istnienia imprez typu ultramaratony gravelowe, bo już się z rok ze wszystkimi spieramy, debatujemy, jaki to ma sens. Jedziesz gdzieś po jakichś dziadowskich trasach czasem, płacisz straszne pieniądze, które mógłbyś przeznaczyć na wyjazd ze znajomymi na weekend, w którym byś sobie 3 dni jeździł gdzie chciał, ile chciał, ładne trasy, wszystko. Ale jednak z drugiej strony coś w tych ultramaratonach jest, bo w życiu bym takiej średniej nie wykręcił na żadnej innej jeździe, gdybym jechał sam albo ze znajomymi. A tutaj jednak ta adrenalina jest i jacyś ci ludzie są lepsi, gorsi z charakteru, ale są. Można komuś pomóc, na pewno się kogoś pozna, są starzy znajomi, jednak coś w tym jest. A ja cały czas czekam dalej na pizzę. Nie przepuszczę.
Powiedzieć o tym na zdjęciu.
Co tu dają?
Jest pizza?
O! Dziękuję.
Ja już mam. Drugiej nie zjem, dziękuję.
<laughs>
Dziękuję.
Rzeka tak. Do łapki i jedziemy dalej.
Może pani bez tych dodatków, tylko taką gołą.
Bez śmietanki, bez niczego, proszę bardzo.
No. Dzięki. Trafiły się nawet jakieś wąwozy. Uff. Tak straszyli tą pogodą, a w sumie oprócz wiatru nie ma tragedii. Ale i tak jest ciężko.
Chyba dołem. Do pierwszego pit stopu super. Trasy, szutry, trochę kamieni, super. Po pit stopie 8 na godzinę pod górę. Ja nie umiem pod górę jeździć. Masakra. To tak to będę jechał 3 dni. Ładnie, ale 30 km od pit stopu tragedia. Same górki. 111 km. Dalej wieje. 131 km. A nam zaczyna trochę kropić. Super.
Dosłownie jak w Zdzichowie Górnym.
Pewnie jesteśmy niedaleko. Śnieg i taki wiatr, że 15 na godzinę to jest maks.
No i z wiosennej Watahy zrobiła się edycja zimowa. Shit. No, ci na 330 to mają siłę.
Weź nagraj ten śnieg, bo nam nie uwierzą.
No, już nagrywałem i właśnie nagrywam teraz też, bo to szok.
Kurde, w zimie nie było, to tak.
Wataha zima, zimowa edycja na wiosnę. Popatrz, co się dzieje, a już nic nie widzę w tych okularach. Stawię tu gdzieś koło dechy. Idziemy. Można? Można?
Zupkę?
Tak. A co jest do wyboru? Zupa albo?
Albo woda gorąca, nie?
Dobra, nie, może być zupa.
Łyżkę można też dostać.
Spoko.
Nie, tylko jest chyba.
Może być, spoko.
Ewentualnie kawa, herbata później.
No spoko, spoko.
Jak coś to wracaj po więcej.
Dzięki. Już poleciało. Rozdzieliłem się z ekipą, bo chcę to przeczekać. Nie ma szans, żebym jechał w tym takim. Nie ma szans. Przeszło. Można jechać. Spałem 15 minut chyba. W tych sikach. Piękne zimowe widoki. A ja jestem dętka. No i mamy zimę i totalne zniszczenie. Oczywiście. Teraz jakiś taki grad wali czy coś. A. Pięknie. Super.
Jest 19. Ja dalej jadę i końca nie widać.
Brawo, gratulacje!
Tutaj pewnie powinno pojawić się podsumowanie, ale było widać wszystko na załączonych obrazkach. Ja tylko powiem, że trasa zajęła mi 13 godzin i 55 minut i psychicznie wykończyła mnie strasznie. Wiatr i górki i zmieniająca się temperatura to była jakaś masakra. Dobra, kończę to. Dzięki.